dziesięć ras psów, które mogą obronić przed niedźwiedziem. Chociaż psy nie są równorzędnym przeciwnikiem dla niedźwiedzia, to jednak wiele z psów musiało pilnować na przykład stad owiec czy też innych zwierząt przed nie tylko wilkami, ale też przed niedźwiedziami. Taki pies musiał być w stanie odstraszyć, zniechęcić takiego niedźwiedzia przed atakiem na to stado. Dlatego są to głównie dzisiaj wymienione psy, które zajmowały się pilnowaniem takich stad. Pamiętajmy, że jeszcze raz trzeba zaznaczyć, że pies nie jest takim równorzędnym przeciwnikiem dla niedźwiedzia, ale były i nadal są w stanie odstraszyć te niedźwiedzie. Pierwszym takim psem jest owczarek środkowoazjatycki. Świetny stróż i obrońca, lubi przestrzeń w mieszkaniu, może czuć się niezbyt dobrze, mają silny charakter, dużą dozę niezależności i upartości. Są trudne w wychowaniu, wymagają dokładnej socjalizacji, są psami bardzo terytorialnymi, ale dla swoich, jeśli są odpowiednio wychowane, są psami czułymi, delikatnymi, z dużym dystansem do nieznajomych, jednak dla swojej rodziny, dla swoich opiekunów są bardzo miłymi, fajnymi towarzyszami, które potrafią obronić przed wszystkim. Doskonały pies stróżujący, doskonały obrońca, jednak pies bardzo wymagający. sześćdziesiąt do osiemdziesięciu centymetrów wysokości i czterdzieści do osiemdziesięciu kilogramów wagi. Drugim psem jest kangal. Pewny siebie, niezależny, o mocnym charakterze, jest przy tym jednak oddanym, wiernym towarzyszem. Bardzo mocno wiąże się ze swoją rodziną, dla której zrobi dosłownie wszystko. Choć potrzebuje bliskiego kontaktu z opiekunami, to jednak potrzebuje też przestrzeni. On, podobnie jak większość dzisiaj wymienionych psów, niedobrze czuje się w zamkniętych przestrzeniach, jednak potrzebuje sporej przestrzeni. Wychowanie jest raczej trudne. Tak jak wszystkie dzisiejsze psy, to jest pies tylko dla niektórych, którzy posiadają odpowiednie umiejętności i odpowiednią ilość czasu, żeby tego psa wychować, prowadzić i zapewnić mu dużo swojej uwagi. Kangal to pies duży, no jak wszystkie dzisiaj, sześćdziesiąt trzy do osiemdziesięciu centymetrów i czterdzieści siedemdziesiąt kilogramów wagi. Kolejnym psem jest mastiff pirenejski. Zrównoważony, spokojny, raczej przyjacielski, uwielbia swoich opiekunów, bardzo mądry i chętny do współpracy z człowiekiem. Doskonały towarzysz rodzin, choć potrzebuje też przestrzeni, nie tylko bycia cały czas z nami. Nie są agresywne, wychowywanie oczywiście wymaga konsekwencji, socjalizacja też jest potrzebna, jednak są to psy, które są, można powiedzieć, o wiele łatwiejsze niż dotychczas wymienione psy. Chociaż nie wolno zapominać, że to też pies wymagający, potrzebujący doświadczonego opiekuna opiekunów. A taki dobrze wychowany mastiff pirenejski odwdzięcza się naprawdę wieloma zaletami, oczywiście głównie Chodzi tutaj o tą doskonałą umiejętność pilnowania, stróżowania i chronienia nas. Czwartym psem jest owczarek kaukaski. Psy samodzielne, niezależne, kochające swoich opiekunów, ale równie mocno lubiące, a raczej kochające stróżowanie i pilnowanie dużych przestrzeni. Potrzebują bliskiego kontaktu z ludźmi i dużej dawki socjalizacji. Ten kontakt z człowiekiem jest takim lekarstwem na większość tych problemów, które mogą się pokazać, ujawnić u tego psa. Oczywiście te problemy wynikają ze złego wychowania, ze złego prowadzenia, ponieważ dobrze wychowany owczarek kaukaski jest psem przewidywalnym, pewnym i takim, który nie będzie stwarzał problemów. To też pies duży, a wręcz bardzo duży, sześćdziesiąt cztery do siedemdziesięciu pięciu centymetrów i więcej, od czterdziestu pięciu do nawet stu kilogramów wagi. Kolejnym już piątym psem jest owczarek podhalański. Podobnie jak inne przedstawione dzisiaj psy, Podhalan może oczywiście tylko odstraszyć niedźwiedzia, z walką nie ma szans. Ale nasze polskie Podhalany są to psy bardzo fajne, posłuszne, uwielbiające życie rodzinne, choć nie wolno zapominać, że i niezależność, i upartość w nich nadal jest. Doskonały stróż, doskonały obrońca, pies inteligentny, chętny do współpracy z człowiekiem. Wychowanie nie jest wcale aż takie trudne, jak się niektórym wydaje. To jednak pies, który w doskonały sposób łączy tą niezależność z wiernością i oddaniem. I takie połączenie naprawdę niewiele psów jest w stanie zrobić, a owczarek podhalański jak najbardziej. sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów wysokości, czterdzieści pięć sześćdziesiąt pięć kilogramów wagi. Boerboel. Choć nie są to psy, które w tym rodzinnym kraju mogłyby mieć kontakt z niedźwiedziami, to i tak to jest bardzo sprawny stróż i obrońca. Są to psy spokojne, zrównoważone, oddane. Zmotywowany boerboel potrafi być doskonałym uczniem. To też cichy stróż, jak wspomniałem, potrzebujący jednak dużo ruchu i czasu poświęconego ze strony przewodnika. Boerboel to też pies, który nie jest prosty w wychowaniu. Jego wychowanie, prowadzenie jest dosyć wymagające. To pies oczywiście duży, pięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt kilogramów wagi. Mastiff tybetański, delikatny, spokojny i lojalny względem swojej rodziny, choć nigdy nie zapomni o swoim zdaniu. Ale ta niezależność, upartość w odpowiednio, u odpowiednio wychowanego mastiffa tybetańskiego nie będzie przeszkadzała. Oczywiście wychowanie jest wymagające i nie każdy sobie z tym poradzi, ale to można powiedzieć o każdym z dzisiejszych bohaterów. Potrzebuje dokładnej socjalizacji, jest terytorialny, czasem bywa hałaśliwy, co nie tak często zdarza się wśród dzisiaj wymienianych psów. Są zdrowe, odporne, to doskonały towarzysz dla osoby, która potrzebuje doskonałego stróża, ale i fajnego towarzysza, psiego towarzysza. sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt sześć centymetrów, trzydzieści dziewięć siedemdziesiąt kilogramów wagi. Ósmym psem jest kuwasz, który Tradycyjnie w dzisiejszym materiale potrzebuję doświadczonego i konsekwentnego przewodnika. Odpowiednio wychowany kuwarz nie będzie sprawiał problemów, ale nigdy nie będzie też psem absolutnie całkowicie posłusznym, nigdy nie będzie psem, który będzie ślepo nas słuchał. Są oddane, uwielbiają być blisko ludzi, potrzebują sporo ruchu, lubią przestrzeń, trzeba cały czas zapewnić im to, żeby mogły zapoznawać się ze światem, żeby, jak to niektórzy mówią, nie zdziczały, chociaż to odnosi się do wszystkich dzisiejszych psów. Niezależny, potrafiący jednak być doskonałym towarzyszem, nigdy ślepo posłusznym, ale jednak bardzo fajnym towarzyszem. sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć centymetrów, trzydzieści siedem, ponad sześćdziesiąt kilogramów wagi. Akbash Dog. Bardzo inteligentne, oddane, uwielbiające być z ludźmi, potrzebujące bliskiego kontaktu z ludźmi, o dużej niezależności, o dużym mniemaniu o sobie. Według F C I akbash dog jest odmianą Anatoliana. Różnie się na to patrzy, no ale tutaj jest w dzisiejszym materiale akbash dog, mógłby być Anatolian. Akbash dog, czy też Anatolian, to psy będące doskonałymi stróżami, obrońcami, psy bardzo terytorialne, potrzebujące dokładnego wychowania i socjalizacji. Tylko, no oczywiście będę się powtarzał, odpowiedni właściciel będzie w stanie je w taki sposób wychować, żeby nie sprawiały problemów. A taki odpowiednio wychowany akbash dog, czy też Anatolian potrafi być doskonałym towarzyszem, który oczywiście potrzebuje bliskiego kontaktu z człowiekiem, ale też potrzebuje przestrzeni, dużej ilości miejsca, którą może sobie w spokoju pilnować, co jest dla niego czymś bardzo, bardzo fajnym. Ostatnim psem na liście jest owczarek Maremma, pies z Morenny i Abruzów. No, niewiele osób chyba o nim słyszało, ale pies potrze- ale pies bardzo podobny do dzisiaj omawianych psów. Pies potrzebujący przestrzeni, do tego bliskiego kontaktu z ludźmi. Bardzo mocno związany z opiekunami, są to też bardzo gorliwi stróże i obrońcy. Trzeba uważać na ich terytorializm, ważna również jest socjalizacja. Tak samo jak przy każdym z dzisiejszych psów, wychowanie nie jest łatwe, ale odpowiednio wychowany owczarek Maremma jest odważnym, troszkę niezależnym, ale oddanym, lojalnym towarzyszem. Doskonale czującym się, jeśli chodzi o życie rodzinne, jednak ten, ta jego chęć stróżowania i posiadania dostępu do dużej przestrzeni jest równie ważna. To pies, który jest podobny do dzisiaj innych wymienionych psów. sześćdziesiąt siedemdziesiąt trzy centymetry, trzydzieści sześćdziesiąt kilogramów wagi.
Jak widać, wszystkie dzisiaj wymienione psy łączy jedno. Są doskonałymi stróżami, doskonałymi obrońcami, są psami dużymi, odpornymi, ale psami niezależnymi, psami, które trudno wychować, dosyć trudno prowadzić, potrzebujące dużej ilości socjalizacji i, co równie ważne, potrzebujące dużej ilości czasu poświęconego ze strony opiekunów. Dużo czasu i du- dużo uwagi. To jednak psy, które przez dziesiątki, jeśli nie setki pokoleń musiały samodzielnie radzić sobie z pilnowaniem na przykład stad, głównie oczywiście w górach, ale nie tylko, tak żeby były w stanie samodzielnie sobie poradzić, samodzielnie reagować na zagrożenia, ale wcale to nie oznacza, jeszcze raz podkreślę, że nie potrzebują człowieka. Jak najbardziej potrzebują człowieka i w mojej opinii o wiele więcej potrzebują tego człowieka niż inne psy, psy spokojniejsze, o mniejszej niezależności. Tu jednak wszystkie te dzisiaj wymienione psy potrzebują tego człowieka, żeby być szczęśliwe i żeby zachowywały się tak jak trzeba. Dziękuję za uwagę. Oczywiście przepraszam za warunki, ale niestety troszkę nagrywam w trudnych warunkach, montaż też będzie w trudnych warunkach. Ale i tak dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.